Oliwia Bieniuk na Instagramie uczciła szóstą rocznicę śmierci Anny Przybylskiej. Udostępniła kadr jednego z filmów, pięknie go podpisała. W jaki sposób znak zapytania. Oliwia Bieniuk jeszcze w tym miesiącu skończy osiemnaście lat. Pomimo młodego wieku córka Ani Przybylskiej i Jarosława Bieniuka stawia pierwsze kroki w showbiznesie. Nastolatka bierze udział w kampaniach reklamowych, zadebiutowała na branżowej imprezie, a także udzieliła wywiadu magazynowi Viva. W rozmowie z dwutygodnikiem Oliwa zdradziła, że ostatnie urodziny, które świętowała w towarzystwie mamy, wyparła z pamięci. Rok później dostała wyjątkowy prezent, który towarzyszy jej do dziś. Dwukropek. Ostatnie urodziny za życia mamy też wyparłam. Pamiętam tylko urodziny po jej śmierci, dostałam wtedy w prezencie pieska, Kukiego. O, biega teraz po ogródku. Oliwia Bieniuk uczciła szóstą rocznicę śmierci Anny Przybylskiej. Oliwia Bieniuk stara się być aktywna w sieci. Regularnie udostępnia nowe posty, które obserwuje prawie sto osiemdziesiąt tysięcy internautów. Okazuje się, że nie wszystkim wpisy przypadają do gustu. Nastolatka pod swoim adresem usłyszała kilka gorzkich słów od anonimowych komentujących. Na Instagramie zdarza się, że ktoś napisze o mnie jakieś mocne słowa, choć teraz nie mogę sobie przypomnieć, które najbardziej mnie zabolały. Chyba coś o mamie, że nigdy nie będę taka jak ona. W życiu jest dużo zawiści i zazdrości, niektórzy myślą, że mam lepiej niż inni. Najczęściej są to obce osoby, mówiła w Vivie wykrzyknik. Na szczęście Bieniuk nie bierze uwag anonimowych komentujących do serca.
Zamiast się nimi przejmować, publikuje kolejne posty, w których zdradza wybrane szczegóły z życia prywatnego, zwraca uwagę na ważne wydarzenia. Tak było w poniedziałkowe popołudnie, gdy upamiętniła szóstą rocznicę śmierci mamy. Oliwia na Instastory opublikowała kadr z filmu, w którym zagrała Przybylska. Chociaż podpisała go krótko, słowa chwytają za serce. Kocham cię, mamusiu. Warto dodać, że Anna Przybylska zmarła piątego października dwa tysiące czternastego roku. Przegrała walkę z rakiem trzustki.